Marsz!
Wymarsz! Wymarsz! Wymarsz!
Towarzysze! Rzucaj tego granata!
Towarzyszu! Wasili! Wasili! Dawaj! Wasili! Wasili! Zabiję was! Wasili!
Pomścić go!
Wasili!
Wódkę!
Wasili! Towarzysz! Towarzysz! Uciekamy!
Sztylgranatę!
Wasili! Zobacz, co Niemcy zostawili!
Jest! Dmitrij, trzeba to wystrzelić!
No!
Dawaj!
Dawaj! Dawaj!
Dawaj!
Dawaj ta!
Dawaj! O kurde!
Ura!
To go uciszę! Pojedę home! Scheiße, Mann! No! No!
Stop! Schweine! Schweine Deutsche! Schweine! Torte!
Kurde!
Nein!
Co?
Yes!
Towarzysze!
Zwyciężyliśmy!
Towarzysze! Stalingrad obroniony! Będziemy jako bohaterowie! Hurra!
Włóż, włóż!
Masz dawaj!
Co to robicie? Wódka! Moja wódka!
Wódka! Wódka! Co ci to zrobisz?
Rozstrzelać go!
Zdrada! Jedzenia mi żałuje! Towarzyszki!
O!
<laughs> To kurwa wypierdalaj more!
A teraz gdzie jest moja czapka?
Nokia C3, Samsung Galaxy. Igor Kowalski ponownie wita Państwa. Jak wiemy, akcja zakończyła się powodzeniem. Mamy w studiu dzisiaj gościa. Zapraszam dowódcę bolszewików, pana, a raczej towarzysza Dmitry Putrenko. Witam, towarzyszu. I towarzyszu, odpowiedzcie mi mianowicie na pytanie. Jaką wódkę pijecie?
Bez znaczenia. Każdą.
Dobrze, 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 towarzyszu. To by było na tyle, proszę Państwa. Jak widzimy, towarzysz Dmitry musi uciekać. Musi uciekać.
Ej, gdzie? Gdzie?
Proszę Państwa, dziękuję za relację.
Schodzimy z anteny.
I chłopcy, słuchajcie, kurde, słuchajcie mnie. Ten nasz prezes mnie bardzo wkurza. Bardzo mnie wkurza. Musimy mu coś zrobić. Normalnie takiego, takiego, takiego.